Witam serdecznie, moi kochani, z tej strony wasza ukochana, ukochana, ulubiona wróżka Apolonia. Za chwilę przedstawię, jak zawsze, tradycyjnie Wam nasz wspaniały horoskop na następny miesiąc. Będzie omawiany miesiąc wrzesień. Tutaj dostojne osoby spod znaku wodnika. Zapraszam, zasiadajcie i oglądajcie. Spójrzmy, jakie karty tutaj ja wyciągnę dla Was, co one będą miały Wam konkretnie do przekazania. Tak więc zobaczmy. Już patrzymy, przetasuję tu elegancko karteluszki. I tak, praca, diabeł i giermek mieczy. No to będzie burzliwie. Emocje, dziewięć denarów i rycerz buław. Tu lepiej, fajnie, fajnie, to jest ciekawa tendencja. Oraz zdrowie, trzy puchary i kwestie tutaj dalsze zdrowotne, trzy denary. Bardzo ładny układ, no prócz tych pierwszych kart, no ale widocznie nie zawsze musi być płynnie, pięknie i z gracją. E, zaczynamy oczywiście od tego diabła. No i ten diabeł na pracę oznacza e, pokusy, tak? E, e, okazje, które mogą się wydawać tym, co może przynieść na przykład nam wielkie pieniądze, szybko, łatwo i przyjemnie. Ale właśnie, no niestety okazja może być negatywną tendencją do tego, że damy się oszukać, złapać, zobowiążemy do czegoś, co będzie niekorzystne, tak więc uważajmy, oczywiście działajmy, kierujmy się tutaj tym aspektem materialnym, ale no po prostu uważajmy na to, co jest nam przedstawiane, badajmy szczegóły, dowiadujmy się więcej i nie ulegajmy takiej popędliwości, bo ona może przynieść niestety tutaj aspekt negatywny. Dla osób, które mają pracę, diabeł to jakiego, pewnego rodzaju wykorzystanie, lęki, smutki i poczucie bycia w pułapce. Być może jakaś sytuacja będzie Was teoretycznie krępować, ale w praktyce wcale tak źle nie będzie. Więc musicie tutaj wyzbyć się lęków, odważyć na jakieś kroki i podążyć w swoją stronę. Oczywiście może to nie być do końca łatwe. Dlaczego? Bo no ma ten giermek mieczy się tu pokazuje po piętnastym i on tutaj nam wskazuje, kochani, że mimo wszystko mm, będzie nerwowo, burzliwie, jeżeli szukamy pracy, to ktoś może tutaj nas wprowadzić w błąd, może być Dezinformacja, chaos, coś może nie dojść, pilnujmy dokumentów. Starajmy się tutaj no, mieć tą głowę na karku, ale też uważajmy, co mówimy. Dlaczego? Bo osoby, które mają pracę, wbrew pozorom mogą wpaść w wir jakichś plotek, zostać oszukane, sprowokowane i coś niestety tutaj wpłynie negatywnie na wasz wizerunek, jeśli nie zaczniecie myśleć o tym, co mówicie i jak czynicie. To jest podstawowa kwestia. Natomiast zostawiamy to, idziemy dalej, bo tutaj mamy naprawdę fajne karty i na emocje, tak? Mamy dziewiątkę denarową, to dziewiątka denarowa jest już zupełnie inną energetyką, oznacza troszeczkę komfortowe i takie ekskluzywne spojrzenie na siebie czy na jakieś relacje, spotykanie osób bogatszych, wyżej sytuowanych, ale też dialogi, które mogą zbudować nie tylko relacje, ale na przykład tutaj dać możliwości jakieś na zarobek, czy, czy właśnie finansowo-zawodowe. Tak jakby przyjemne, troszeczkę połączone z pożytecznym. Natomiast jest to karta troszeczkę chłodna właśnie w tym aspekcie, ale dająca inny oddźwięk niż byśmy się spodziewali. Dla osób w stałych relacjach tutaj kobiety na przykład będą bardziej asertywne i mogą bardziej dbać o swoje interesy. Może być to relacja bardziej konkretna, skupiona na e, typowych zadaniach, na, na finansach, na aspektach właśnie e, takich wydatkowych. Natomiast e, tutaj nie powinno być e, żadnych konfliktów czy trudnych sytuacji, jak to się mówi. Natomiast po piętnastym już lepiej, tak, bo mamy ożywienie i ten rycerz buław jest fajny, bo dla osób samotnych oznacza romanse, dużo wiadomości, spotykania spontaniczne, z podróży, no dużo fajnych, fajnych rzeczy się będzie działo wokół Was i wykorzystajcie to. Nawet jeśli będą to krótkie relacje, to one dadzą też tutaj poczucie takiego spełnienia i przeżycia przygody, bo jest to karta przygody, nie oszukujmy się, ona daje tutaj fajną energetykę i warto za nią podążyć. To samo tyczy się osób, które mają kogoś, również możecie razem coś przeżyć, możecie planować podróż, możecie chcieć zmienić miejsce zamieszkania, a na pewno ożywi się bardzo fajnie tutaj w relacji, co jest dobrym aspektem na przyszłość naprawdę. Natomiast tutaj zdróweczko, też mówiłam, że bardzo fajnie i dlaczego? Bo mamy trójeczkę pucharową zaczynającą układ do piętnastego września. Jest to karta celebracji, zabawy, otrzymywania dobrych wiadomości, serdeczności płynącej z tutaj pomocy innych osób, a jak wiadomo, nawet w sferze tutaj zdrowotnej jest to istotne. Uważajcie z tym, by nie przeświętować pewnych kwestii, czyli umiarkowanie w piciu i jedzeniu, dlatego że mogą być, no niestety, czasowe, krótkie tutaj przykre konsekwencje tego. Natomiast jest to karta macierzyństwa, dobrych wyników, ogólnej witalności, Zwróćmy uwagę tutaj na sprawy hormonalne i trochę kwestie kobiece, to szczególnie informacja właśnie dla Was, drogie panie. Natomiast jest to bezpieczna, przyjemna, dobra karta. I kolejna również jest ciekawa, bo to jest z kolei trójeczka denarowa. Ona ma inną energetykę, no bo to materia, prawda? Więc ona wskazuje na pewno na aspekt jakichś inwestycji, tak? Tam się bawiliśmy, tutaj będzie trzeba trochę zainwestować. Może chodzić o czas, może chodzić o pieniądze. Zaangażowanie, które jest konkretne i które przynosi super efekty. Chcesz iść na siłownię? Idź, zrób to, zapłać, wykup karnet. Chcesz zmienić dietę również, też będzie to wymagało jakichś nakładów finansowych, ale to przyniesie naprawdę dobre efekty i pomoc ludzi, osób trzecich w ogóle jest tutaj jak najbardziej pokazana w sposób taki naprawdę korzystny, pozytywny. Zwróćmy uwagę troszeczkę na przemianę materii i układ tutaj pokarmowy, natomiast karta zwiastuje powodzenie, zadowolenie i em, taką pracę nad sobą, która jest e, tą, która przynosi po prostu naprawdę super rezultaty. Fajny układ, myślę, się, myślę, że oprócz tych pierwszych dwóch tam powiedzmy e, bardzo Wam się e, tutaj spodoba i spodobał. Ja Wam dziękuję oczywiście, zapraszając Was na naszą stronę facebookową Ezo-porada, ale też subskrybujcie nasz kanał tutaj na YouTubie, również pod nazwą Ezo-porada. Wszystkiego dobrego, bywajcie, pozdrawiam.